List do Hebrajczyków, dziesiąty rozdział, od wersetu dziewiętnastego do dwudziestego trzeciego. Przeczytamy ten fragment i podzielę się z wami paroma myślami związanymi z tym, co tutaj jest napisane. Mając więc, bracia, ufność, iż przez krew Jezusa mamy wstęp do świątyni, drogą nową i żywą, którą otworzył dla nas poprzez zasłonę, to jest przez ciało swoje. Oraz kapłana wielkiego nad domem Bożym. Wejdźmy na nią ze szczerym sercem, w pełni wiary, oczyszczeni w sercach od złego sumienia i obmyci na ciele wodą czystą. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo wierny jest ten, który dał obietnicę. Moi drodzy, świetny obraz starotestamentowy mówiący o naszej relacji dzisiaj z Bogiem. A zarazem taka odezwa do tego, żebyśmy z ufnością wpadli w ramiona naszego Ojca Niebiańskiego. Zwróćcie uwagę, mając więc, bracia, ufność, iż przez krew Jezusa mamy wstęp do świątyni. Ufność i wstęp do świątyni. To zaufanie temu, co uczynił dla nas Jezus, wprowadza nas do relacji z Bogiem. Amen? Idźmy dalej. I ta relacja z Bogiem została otwarta na nowo, albo inaczej w nowy sposób. Kiedyś ta relacja z Bogiem była konsekwencją tego, że ja potrzebowałem coś robić albo sprawdzić się. Ale dzisiaj ta relacja z Bogiem jest konsekwencją tego, co zrobił Syn Boży dla mnie. Czyli to Syn Boży wprowadził mnie do miejsca świętego, w którym mogę mieć relację z Ojcem. Żeby wejść do relacji z Bogiem, trzeba było przekroczyć próg, gdzie wisiała zasłona. I teraz uwaga, jesteśmy w dzisiejszych czasach, kiedy ta zasłona została rozerwana, bo Jezus umarł na krzyżu. Ta droga została otwarta, ale uwaga, ta zasłona wisi dla niektórych z nas. Wisi, bo lękamy się. Ta zasłona może się nazywać nie tylko lęk, ale może się nazywać także poczucie winy.
Może się nazywać grzech. Ta zasłona może nazywać się nieprzebaczenie sobie. Ta zasłona może mieć różne nazwy i ta zasłona sprawia, że oddziela nas to od tego, że nie możemy wpaść ufnie w objęcia naszego Ojca. I ten tekst mówi nam, że Jezus rozdarł tą zasłonę przez swoje ciało. Inaczej mówiąc, to wszystko, co może dzisiaj nas blokować. Lęk, nieprzebaczenie sobie, grzech, cokolwiek nas męczy, cokolwiek jest na naszym sumieniu, to Jezus to załatwił. I rozdzierając swoje ciało na krzyżu, rozdarł tą zasłonę dzielącą nas od Boga. I możesz powiedzieć, no dobrze, ale ja przecież czuję się nieraz źle, niekomfortowo, nieraz wątpię w to, że ta zasłona jest rozdarta. Akurat w tym momencie coś się dzieje, akurat w tym momencie dzieją się jakieś zawirowania w moim życiu, które oddzielają mnie od Ojca. Może zmagasz się z tym, żeby uwierzyć w to, albo zaufać, albo wrzucić się ufnie w ramiona Ojca, gdyż myślisz, że ta zasłona wisi. Ona gdzieś tam realnie wisi w twoim sercu i oddziela cię od Ojca. To chcę ci powiedzieć, że ten tekst całkowicie uwalnia nas od takiego myślenia. Bo zwróćcie uwagę, jak już przeczytałem dwudziesty werset, mówi tak. Drogą nową i żywą, którą otworzył dla nas przez zasłonę, to jest przez ciało swoje. I teraz wejdźmy na nią ze szczerym sercem i uwaga, w pełni wiary, oczyszczeni w sercach od złego sumienia, obmyci na ciele wodą czystą. Inaczej mówiąc, mówię do ciebie teraz indywidualnie, oczyszczony w sercu od złego sumienia. Czyli jeżeli myślisz, że ta zasłona wisi, to ja ci powiem, że ona została rozdarta. I teraz jeszcze możesz mieć wątpliwości, bo możesz myśleć sobie, no dobrze, ona jest rozdarta, Pan Jezus zrobił wszystko, ale ja widzę, że upadam, że się przewracam. I wiecie, i za każdym razem, kiedy coś się nam wydarzy, w jakieś tarapaty wejdziemy, to znowu widzimy, że mamy tą zasłonę i nam jest trudno wejść w ramiona Ojca. To dwudziesty trzeci werset wyjaśnia nam ten problem. Bo zwróćcie uwagę, co tam jest napisane. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy. Trzymaj się niewzruszenie, czyli nie pozwól, aby cię ktoś z tego wybił. Ale dlaczego? Uwaga, dlaczego? To jest ważne teraz. Bo wierny jest ten, który dał obietnicę.
Czyli zwróćcie uwagę, ja mogę się tego trzymać niewzruszenie, dlatego, że siła i moc wierności jest w Nim, a nie w nas. Widzicie, ten ciężar jest w Nim. Opieramy się tylko i wyłącznie na Jego wierności. I nieraz jak nawalisz, jak okażesz się człowiekiem, który był niewierny w swoich oczach i przerzucasz ten obraz na Boga, to pamiętaj, że Bóg, Bóg mówi tu o sobie, że jest wierny i że my mamy trzymać się tego, który jest wierny i dał nam obietnicę, która opiera się na Jego wierności, a nie na naszej sile. Więc zasłona została rozdarta, kochani. Mamy dostęp do Ojca i nawet kiedy masz ochotę sobie strzelić w twarz, to wpadnij w ramiona Ojca, powiedz przepraszam i ciesz się, że On jest wierny. I że poprzez Syna, który rozdarł swoje ciało na krzyżu, który rozdarł tą zasłonę, który, który dał nam dostęp do Ojca, mamy relację z Bogiem. I to jest cudowne. I to jest piękne. I tego się, kochani, trzymajmy. Amen.
Amen.